Ave Legiony, sława i chwała, z tej strony Młoteczka, na waszych ekranach Terraria, a ze mną są moje Ramole, czyli Omeg z małej litery
Dzień dobry.
i Władca Chaosu z dużej litery.
Dzień dobry.
<laughs> Dzisiaj idziemy do środka ziemi. Będziemy kopać złoto i inne materiały. Chłopaki śpiewają.
Platynę. Złoto, złoto, złoto.
Platynę.
Platyna, platyna.
Nie, to już nie pasuje.
<laughs> To już tak nie tak dobrze.
Jak widzicie, za oknem deszcz. Coś, czego wcześniej w Terrarii nie było. A przynajmniej ja nie widziałam. I są rybki, które skaczą i można je
<laughs> No.
pogonić. A przy okazji później zjeść.
Ciekawe, czy ten deszcz coś daje, skoro jest płaszcz przeciwdeszczowy.
<laughs> A no właśnie, Omeg, słuchajcie, zabił zombiaka i zdjął z niego płaszcz przeciwdeszczowy. To się nazywa hiena cmentarna, tak?
Zabójca zombie, wypraszam sobie.
Ale umyłeś chociaż ten płaszcz.
No, deszcz przecież jest.
Ale w środku, czy zdezynfekowałeś?
Tam.
Jakieś kiły, gangreny dostaniesz i później będzie na mnie. Tutaj mamy...
Zombie od tego nie umarł, to ja też nie.
<laughs> Okej. Tutaj mamy nasz piękny domek. Oczywiście wygląda jak kupa i jest kwadratowy, ale no, nie wiadomo co.
Trójkątny. No, w sumie.
Ale obiecuję, że kiedyś to poprawimy. Na razie będą tu mieszkać NPC. NPC-ów tu wywalimy, a sami sobie zbudujemy coś znacznie lepszego. Te rybki są jakieś nawiedzone, bo one idą w naszą stronę.
No, jakieś na pewno mają jakieś na sumieniu grzeszki.
Albo ciągną do twojego tego żółtego płaszcza, chcą się z tobą rozmnażać, bo ty też jesteś żółty.
<laughs>
To co? Idziemy, panowie.
Znaczy, spadamy.
Panowie, spuszczamy się na dół.
Raz i w las.
A, tu jeszcze coś dokopane.
Hurra! Jesteśmy. No bo tutaj widziałam, nasz władca ciemności szalał.
A, No tak, to jest pewien problem.
Tak. No może w dół będziemy kopać. Albo tak, tutaj w dół, o tu jak stoimy.
Tam widzę też woda. No, możemy w dół.
To ja proponuję wyjąć kilofy i każdy pod swoją dupą kopie. Ja kopię na środku.
Okej, to ja tu.
Dobra.
A, nie wcelowałem.
Teraz ja nie wcelowałam. No, prawie dobrze nam idzie.
<laughs>
Synchronizacja. Trochę ciemno.
A macie może deseczki na drabinkę?
Ja chyba mam trochę.
Tak, na pewno.
O.
Merchant do nas przyszedł. Mówiłam, że się skusi na ten piękny, drewniany dom.
Założę się, że wpadniemy do czegoś.
Da fuck!
<laughs> Jakiś slime.
Okej.
O, zielone takie coś na ścianie.
Dziękujemy, Władco Chaosu, że ogarnąłeś.
W sumie też mam pochodnie.
Ale nikt nie... <gasps> Złoto, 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 złoto.
No, to jakieś kamienie chyba są.
Myślisz? Kopaj, kopaj, kopaj.
Topaz, to to co chciałem, żeby, no, zrobić coś. <laughs>
Tutaj już jakieś tajne plany. Ja się na to nie zgadzam. Omeg był u Gajda, wyczytał różne mądre rzeczy, a ja jestem teraz biedna.
Z topazów i cyny da się zrobić coś.
Piasek!
Jakiś przedmiot.
Coś.
Ej, czy to jest stalaktyt? Tutaj, o.
Ja! Ale zrobili terrarię teraz super.
A, płotków sobie nie narobiłem.
Wszystko jest. Po co ci płotki?
Żeby wchodzić na górę.
A, chodzi ci o te deski takie.
No.
Czekaj, tutaj dirta położę. Sztachu, nie! Jezu, on utonie.
Ups.
Ups.
Sztachu, nie.
No.
Ratuj Sztacha, wyskakuj.
Chyba wyszedł. <laughs>
Znaczy, Lorda Ciemności.
No, pod wodą to tam sobie można zrobić.
Tak, pod wodą może być Sztachem. <laughs>
<laughs>
Teraz muszę się z wody otrząchać.
Wykopałem stalaktyt, czy stalagmit, stalaktyt.
Ja tutaj jakieś też rzeczy znalazłam, czekaj. Co to jest? Lead ore. Czyli znowu ołów.
O, ołów.
Ale jest piachor, więc będziemy mieć w końcu szyby.
O, butelki.
A tam butelki. Szyby!
Tu chyba jest woda za ścianą.
Nie ma.
Albo nie.
Kopamy.
Mam... Ile mam? Mam 6 topazów, jeszcze 2.
Jak się zasępił.
<laughs>
To był mój topaz, ja pierwsza zauważyłam.
Zabiłem się prawie piachem.
A tak, piach to robi.
A właśnie, uważaj.
Trzeba uważać. Zaraz Młocia się zabije.
Ja super, ja tutaj ogarniam pięknie. Ale mam troll pomysł.
Te stalaktyty to tak sobie chyba wyrastają same.
Myślisz?
Tak wygląda.
Tu jest jakaś jaskinia. Idziemy zobaczyć, co jest w środku. Ja się przejdę.
Rzucę tu jakoś pochodnie.
Tu są takie jakieś takie dziwne dziury. Nie umiem tam doskoczyć.
Ta woda jakaś taka brązowa tam była.
Gdzie brązowa woda?
Tam na dole przez chwilę, tak mi się wydawało.
Nie no, normalnie.
A, bo tu chyba jest granica strefy, że tak powiem. Jak tu się zajdzie, to jest brązowa.
Rozumiem.
Zobacz sobie.
Już patrzę.
Zejdź tam na dół.
Ty, rzeczywiście.
Tak jakoś ten, brzydko się robi nagle.
No.
No, a i teraz stąd nie wyskoczę.
Ten piach to trochę tutaj upierdliwy. O, czerwony slime.
Gdzie masz czerwonego slajma?
Tam po prawej.
To czekaj, to ja zrobię tak, że nam zrobię taką kładkę tutaj. I będziemy się tutaj kopać. Tylko ostrożnie, panowie, ostrożnie.
Czerwony, niebieski.
Mamy granat?
Skąd?
Nie wiem, no mogliśmy...
<laughs>
O, nie, nie, <laughs> nie!
A, robak. <laughs> Ups.
Ratujmy Lorda Ciemności!
WTF.
<laughs> Ratujmy go!
<laughs> Co? O, jakiś duży. O.
O nie, o nie, o nie, ja tutaj nie przeżyję.
A nie, to mały. Dobra, przeżyłem.
A i co? Zabiłem go piachem.
<laughs>
<laughs> No tak, ciężko zaprzeczyć. Ale Lordzie Ciemności, zjedz może jakąś rybkę, bo masz mało HP.
Zregeneruje się.
No dobra. Żółty slime za nami.
A mam grzybki.
A ten tylko o dragach. Tu już nic nie ma.
<laughs>
To co, idziemy w tamtą stronę.
Trzeba by kopać. A tam pod tą wodą? Nie, to chyba kamień.
Dobra, to ja tutaj dirta położę. Ta położy dirta, to położyła.
Da się wyskoczyć. O, żółty slime.
Całkiem nieźle, dobra. Ja się z nim nie biję.
Zaraz do ciebie przyjdzie. Albo do mnie.
Prędzej do ciebie. To co, idziemy kopać w tamtą stronę chyba, co?
Może w dół.
Każda strona dobra.
O, dobra, to w dół. To ja znowu na środku kopię.
Więcej robaczków będzie.
Coś nam nie idzie to kopanie.
No.
Bo Omeg zamula swoją stronę. <laughs>
Co jest? A, dobra, siekiera mi się przestawiła.
Ja tutaj zaświecę. Ale tak dosyć szybko jesteśmy już w tej takiej strefie, gdzie są...
No, ja wiem, chyba tak było. Chociaż może to jakaś nowa jeszcze.
Dokładnie, bo muzyczka się zmieniła tak dosyć szybko i tak czuję się zagrożona.
No.
Ja się pytam, gdzie jest złoto.
Nie, do złota to jeszcze kilometry.
A właściwie to po co my poszliśmy to złoto kopać? Bo tak...
Uwaga, robaki idą.
Żeby mieć rzeczy.
Robaki!
<laughs> O, jakiś zielony.
Ale paskudny.
Czy to był jego HP?
To był chyba robal taki zielony. A może jego HP? Gdzie jesteś? Pokaż się! No najlepiej we mnie. Kobłęba znalazłam.
<laughs> A co to jest to niebieskie?
To jest ołów.
Omegu, ty masz linę, skacz po tego kobłęba.
Nie mam liny. Znaczy mam 9 kawałków. <laughs>
No tak, bo jeden zepsułeś. Tam coś jest, złoto!
Strumyk.
Jaki strumień.
No ale mogę z nich zbudować teoretycznie.
No to w ten, idź tam kopać kobłęba.
No ho, ho. <laughs> Prawie.
Ale czy ty to widziałaś, Omeg? Popatrz. Kiedyś chyba wcześniej takiego nie było.
Gdzie? A, to woda, no.
Tak śmiesznie zrobiona.
Nie było. Jakiś wodospad.
To ja to zakleję, żeby nam się nie ten... Nie da się. Ja.
Już tak na stałe.
Chyba tak. Dobra, to kopiemy... Oj, cyna.
Źródełko. Ciekawe, czy jest nieskończone.
<laughs> Trochę tak wygląda, bo w sumie tam chyba wiele pod nim nie ma. Znaleźliśmy grzyby. Coś niebieskiego jest pod nami.
No, tak chyba wygląda.
Coś mamy więcej szczęścia niż rozumu, powiem wam. Chyba że to jest ten taki... Tak.
Medus.
To jest... No. Jak się nazywa to zwierzątko?
Meduza?
Meduza, dziękuję. A, zresztą Sztachu powiedział. Lord Ciemności, meduz.
<laughs>
Tak.
O, cyna.
Tylko Młotka oczywiście nie słucha, bo po co?
Kto się utopi?
Ja nie mam zamiaru.
Ups.
Znowu siekiera mi się włączyła. Co ona w ogóle tam robi tak?
Chyba ja wypadła. Ale popatrz, ta woda tutaj płynie, ale się nie podnosi jakby poziom.
No.
Czekaj, pójdę do meduza po pałeczki.
Aż po prostu tu się przekopię. Tia, to było sprytne.
Nie, bo mi meduza zalejesz, teraz utoń.
Sama utonie. <laughs> Dobra, meduza nie utonie.
Ja utonę. <laughs> Chociaż nie, ja jestem bezpieczna.
Dobra, wyrównało się.
Lordzie Ciemności, czy skopiesz tą cynę tam na górze? Bo ja już spadnęłam.
Chyba już...
<laughs> Chyba już nie
A nie.
Którą?
skopię.
<laughs>
<laughs>
Ale mam garka.
Daj garka.
Nie ma już.
Patrz, jak się nie podzielił. Więc, że cyny nie skopał, to się nie podzielił.
No ale kosi ta meduza.
A dała pałeczki?
Dwie.
Naprawdę?
No.
Będzie do ryżu. Chińskie pałeczki.
Będziemy wpierdzielać tym. Ciekawe, czy będziemy od tego świecić. A to ja tą cynę skopię tam do końca może. Mam nadzieję, że się nie utopię.
To nie będę ich zużywał na razie.
Ciemność widzę.
No, woda leci dalej.
To my razem z nią.
Slime tu próbuje się przebić.
Popatrz, jak ten strumyk się tutaj teraz zrobił.
No.
Śmiesznie. No dobra, to ja idę walczyć ze slime'em. Giń, poczwaro.
<laughs> O, czyżby woda się kończyła?
Więcej cyny. O, niestety.
I żelatynki na dole.
No, tutaj, czy to jest żelazo, czy coś? Srebro może?
Wygląda mi bardziej na żelazo.
Żelazo.
Ha, znalazłam dzbanek. Więcej dzbanków. Ten jest jakiś taki obleśny, porośnięty. Znalazłam linę.
I pajęczynki są.
O.
Linę znalazłam. Zbieraj pajęczynki, Lord Ciemności. Zrobimy ci łóżeczko.
A nie, srebro.
A, popatrz. Tylko jak my mamy tak mało srebra, to co my z tym srebrem zrobimy?
Schowamy do skrzynki.
Dobra, <laughs> zachomikujemy. Chociaż jakoś nie jestem przekonana odnośnie tego, że uda nam się cało stąd wyjść.
No tak, to może być pewien problem.
Tak.
Mały.
Ale to nic.
Na szczęście dalej da się przez ściany stawiać pochodnie.
Ołów. Jest nieźle. Chociaż dalej nie wiem, jak stąd wyjdziemy.
<laughs> No, wypadało. Nie, buduje się schodki z ziemi.
A w sumie to kopamy w dół. Ja jak zwykle po środku.
O, o.
Ołów. Nie! Dobra, całe szczęście.
<laughs>
Nie było zbyt wysoko.
Coraz większe dziury się pojawiają.
Któregoś dnia po prostu polecimy na łeb, na szyję i będzie biednie, zobaczycie. To ja po środku. Omeg, nie psuj.
Coś się świeci na dole.
Znowu mi się siekierka zrobiła.
O, znowu meduza.
Niebieskie slajmy.
Ale by było, jakbyśmy się tak przypadkiem do wody dokopali i sobie tutaj wlali.
<laughs>
Ty, tam się coś świeci na czerwono. Chodźmy tam.
Gdzie?
Tam po lewej.
A, faktycznie. Na pewno coś zupełnie bezpiecznego.
Sekundkę, ja nam poświeczę. Poświeczę nam. Na pewno. Wygląda ładnie i się świeci. Na pewno jest bezpieczne. Tutaj mamy jeszcze dzbanki.
O, 3 liny, shurikeny.
Zdecydowanie musimy stąd wyjść żywi. <laughs>
A najwyżej potem będzie ekspedycja ratunkowa.
I znowu mi się przypominają czasy Ultimy. 4:00 nad ranem, a my idziemy zabić po raz kolejny tego samego licza, który postanowił nam nakopać.
Ciekawe, co to jest.
Szatan.
Trochę tak wygląda.
Ruda szatana. Tak pewnie jej nie wykopiemy.
Uwaga, dziura pod nogami.
Dobra, Omeg, próbuj.
Aha.
I jak?
No, jak widać. <laughs>
Biednie. Mamy za słabe kilofy. To ja się dokopię tutaj.
Ciekawe, co to jest. Bo nie przypominam sobie czegoś takiego.
Ja też w sumie. Dobra, ja znalazłam
Trochę
Tutaj więcej jest tego czerwonego.
jeszcze trochę cyny. Rzeczywiście. I tam jeszcze coś innego jest.
jak adamantyt, tylko ciemniejsze? Nie wiem.
Przede wszystkim czerwony, adamantyt był
Dopiero na hard modzie.
fioletowy. Skrzynka! Skarby dla mnie!
No to śmigaj. Zjecie meduza.
Nic mnie nie zje. Ja tutaj będę bardzo dzielnie. Ale mam pomysł na modę na sukces.
Na co?
Na modę na sukces. Czekajcie. Zabiję tą paskudną meduzę.
<laughs>
Trolu jeden! <laughs> To mój skarb. Dobrze. Oczyściliśmy drogę. Będziemy się z wami powoli żegnać. Co jest w skrzyni?
Nie otworzysz skrzynki, a...
Dowiecie się w następnym odcinku Terrarii.
<laughs>
<laughs> Gdzie oczywiście będziemy dalej siedzieć pod Sztachu, topisz się. <laughs> Sztachu?
No i tam, oj tam.
Oj tam, oj tam.
Ale zobaczcie, świecę pod wodą.
Skrzynka będzie oddychał.
Słucham?
Świecę pod wodą.
Ślicznie świecisz pod wodą. To Omeg zmarnował pałeczkę.
Nie, to nie pałeczka Omega.
<laughs> Dobrze. Dobrze. Ja się z wami żegnam. Ze mną był Lord Ciemności.
I szataństwa.
Hej ho!
Tak, i szataństwa oraz Omeg.
Dobranoc.
Niech pałeczka Omega rozświetla wam drogę. Pamiętajcie, że raz lama, zawsze lama. Trzymajcie się, cześć. A, no i byłam ja, Młoteczka. Tutaj skaczę.